Dziś opowiem Ci o jednej z największych zmór dla osób uczących się języka angielskiego, czyli o czasownikach nieregularnych. To, że potrafię zaskoczyć, udowodniłem w poprzednim materiale, w którym dosłownie w 10 minut pokazałem 4 najpopularniejsze czasy i pokazałem też, jak z nich korzystać. Po komentarzach możesz zobaczyć, jak bardzo skuteczny jest to materiał. Dziś opowiem Ci, jak obchodzić się z czasownikami nieregularnymi, jak z nich korzystać, jak się ich łatwo uczyć. Dlaczego jest to takie straszne? No przede wszystkim dlatego, że szkoły językowe i nauczyciele każą nam się ich uczyć na pamięć, czyli słówko, tłumaczenie, druga forma, trzecia forma i tak razy 10, 20. A jest tego dość sporo, bo takich czasowników nieregularnych jest ponad 200. Jeżeli jeszcze nie wiesz, czym w ogóle są czasowniki nieregularne, to w trzech słowach opowiem Ci o nich tak. Mamy normalny czasownik, czyli ten bezokolicznik, formę bezokolicznika, na przykład find, znajdować coś. Normalnie tworząc czas przeszły w czasie past simple, czyli czas przeszły prosty, wystarczy dodać do czasownika końcówkę ed. Przykład to dance, tańczyć, I danced, zatańczyłem. Natomiast w przypadku czasowników nieregularnych mamy całkiem inne słówko. Zatem nie będzie tutaj find, finded z końcówką ed, tylko będzie całkiem inne słówko found. Zatem gdybym chciał powiedzieć ja znalazłem, to powiem I found. Do tego jeszcze dochodzi trzecia forma czasownika nieregularnego, wykorzystywana w innych konstrukcjach, w innych czasach, ale wierz mi, że dla osoby początkującej nie jest to na razie wymagane. Na początku, zanim zaczniesz się w ogóle tego wszystkiego uczyć, warto wiedzieć, że w ogóle coś takiego jak czasowniki nieregularne istnieją i to już jest duży plus. To już daje Ci plus 50 punktów do komunikacji w języku angielskim. Sama świadomość tego, że coś takiego istnieje. Irregular, coś nieregularnego, ponieważ słówko regular oznacza coś zwyczajnego, zaś irregular coś niezwyczajnego, nieregularnego. No i słówko verbs, czyli czasowniki. Jeżeli już będziesz wiedzieć, że coś takiego istnieje, to popatrz, jaki zadziała mechanizm, a mianowicie mechanizm socjalny. Co to dokładnie za mechanizm? Za chwilę wszystko się wyjaśni. Powiem Ci teraz coś, czego nie powie Ci z całą pewnością żaden nauczyciel, żadna szkoła językowa i podejrzewam, że mało osób, które opowiadają w ogóle o języku angielskim. Będzie to takie świętokradztwo języka angielskiego, ale wierz mi, że mając tę świadomość, będziesz się czuć po prostu lepiej, swobodniej i dzięki tylko tej informacji będziesz łatwiej komunikować się w języku angielskim. A zatem uwaga, uwaga, jeżeli do formy nieregularnej zastosujesz regularną zasadę, to nic się nie stanie. Twój rozmówca nadal cię zrozumie. Oczywiście to zdanie nie będzie poprawne i prawdopodobnie na kartkówce czy na jakimś egzaminie nie otrzymasz za to punktów, ale informacja zostanie przekazana. Czyli gdybym powiedział zamiast found, dodałbym tutaj końcówkę ed i bym powiedział I find it, coś tam, czy gdybym powiedział I gift coś tam to you, czyli ja dałem tobie, czy na przykład gdybym powiedział I comed z końcówką ed, czyli ja przyszedłem, to nadal mój rozmówca mnie zrozumie. Skąd ja to wiem? Dlaczego mówię o tym tak pewnie? Ponieważ ja sam takie błędy popełniałem. Pamiętam jak dziś, gdy za każdym razem rozmawiając z jakimś moim znajomym native speakerem, gdy wróciłem do domu, włączałem komunikator internetowy, to mówiłem I already comed i dalsza część zdania, czyli home. I already comed home, co jest niepoprawne, ponieważ powinienem powiedzieć I came. I co robili moi rozmówcy? Czasem mnie poprawiali, po prostu mówili came, you should say came, because it's an irregular verb, czyli jest to nieregularny czasownik. I ja wtedy, wiedząc, że istnieje coś takiego jak te nieregularne czasowniki, uczyłem się nowej formy, nowej, drugiej formy czasownika w past simple, czasownika, który jest nieregularny, który wyraża, że coś się stało w przeszłości i jest to zakończone. Zatem mając tę wiedzę, ty już teraz możesz czuć się swobodniej, spokojniej w rozmowie z native speakerem, bo nawet znając to słówko podstawowe, czyli ten bezokolicznik, czyli po prostu czasownik, ty możesz z łatwością wyrazić przeszłość, że coś wydarzyło się w przeszłości, wystarczy, że dodasz do tego tę końcówkę ed. Ale jeśli chcesz podejść do tego ambitniej, czy na przykład masz jakiś egzamin, czy maturę, czy jakąś klasówkę i musisz nauczyć się tych czasowników nieregularnych, to pewnie szukasz jakiejś takiej metody, jakiejś zależności, jak tworzone są te czasowniki nieregularne. Otóż nie ma takiej metody. Po prostu musisz nauczyć się nowego słówka, całkiem nowego słowa. Tutaj dam Ci niuans i od razu udowodnię, że metody nie ma. Ktoś mógłby doszukiwać się zależności i na przykład wskazać na słówko put, czyli coś kłaść. Gdybym chciał powiedzieć, że ja coś położyłem na półce, to bym powiedział I put something on the shelf. Czyli widzisz, bezokolicznik i forma przeszła są takie same. Podobnie ze słówkiem cut, czyli ciąć, odcinać coś, ale też kaleczyć się. Gdybym chciał powiedzieć skaleczyłem się w palec, to bym powiedział I cut my finger. Spokojnie nie zrozumieję tego, jako że odciąłeś sobie palec, bo gdyby chcieć być bardziej konkretnym, trzeba by powiedzieć I cut off, ponieważ off wskazuje w tym przypadku, że coś było i czegoś nie ma. Ale wracamy do tych czasowników nieregularnych. Zatem można by pomyśleć, że te krótkie czasowniki, one mają swoją formę przeszłą zawsze taką samą. Otóż nie, bo już wskakuje nam słówko say, a jego forma przeszła wygląda w taki sposób i powiemy I said, I said, czyli ja powiedziałem. Do słówka make, coś robić, wytwarzać, formą przeszłą będzie made, czyli ja coś wytworzyłem w przeszłości. Do słówka know, czyli znać, coś umieć. Forma przeszła to będzie knew. To K w jednym i w drugim przypadku jest nieme. I knew you to będzie znałem cię. Do słówka hear, czyli słyszeć coś, formą przeszłą będzie heard, czyli I heard. Na przykład ja słyszałem coś.
Do słówka go, czyli iść, będzie całkiem inne słówko, niepodobne w ogóle do tego, co tutaj widzimy, czyli went. I went home, czyli poszedłem do domu. Do słówka give, dawać, będziemy mieli gave, czyli I gave you, ja dałem tobie. No i do jednego z najpopularniejszych słówek, czyli be, być, będzie was lub też were. To do liczby mnogiej i do drugiej osoby liczby pojedynczej. So I was, ja byłem, you were, ty byłeś. Tutaj jest tak naprawdę 10 przykładów plus jeden taki podstawowy, który prawdopodobnie każdy zna nawet poprzez uczenie się to be, czyli być. I teraz ty możesz to wziąć, nauczyć się tego na pamięć, zrobić sobie listę słówko, tłumaczenie, druga forma, ale nie proponuję ci takiego rozwiązania. Jeżeli masz faktycznie jakiś egzamin, czy uczysz się do matury, pozostało ci jeszcze dużo czasu, to skoncentruj się na samym początku na tych najpopularniejszych czasownikach. Najpopularniejszych, czyli takich, których będziesz używać, bo jeśli będziesz ich używać, to z dużym prawdopodobieństwem nauczysz się ich przez przypadek. W ogóle zawsze odradzam uczenie się z listy słówek, jakichkolwiek słówek. Słówko, tłumaczenie, słówko, tłumaczenie to jest zawsze najgorszy sposób. Jeśli chcesz, żeby ci to już weszło w głowę tak twardo, to rób z tym przykłady, staraj się tworzyć zdania pod siebie. Możesz też wykorzystać do tego technikę wałkowania słówek. Jeżeli wpiszesz sobie w wyszukiwarkę technikę wałkowania słówek, znajdziesz tam mój materiał z dokładną procedurą krok po kroku, jak nauczyć się słówka poprzez różne czynności. Zatem popatrz, tak naprawdę dla takiego zwykłego człowieka, który chce rozmawiać po angielsku, który chce się komunikować, który jedzie za granicę, który być może będzie pracować w firmie anglojęzycznej czy w firmie, która obsługuje obcokrajowców, dla niego wystarczy znać to irregular verbs, że istnieją takie czasowniki nieregularne, bo nawet jeśli popełnisz jakiś błąd, a popełnisz przez najbliższe 5 lat, z pewnością popełnisz jakiś błąd, po prostu wystarczy mieć tego świadomość, bo zamiast powiedzieć gave, powiesz gift, I gift you coś tam, I maked, czyli wytworzyłem coś, nadal twój rozmówca cię zrozumie. Z każdym kolejnym błędem będzie dokładnie tak samo. On prawdopodobnie cię poprawi, czy ty być może znajdziesz to słowo w tekście gdzieś, usłyszysz to poprawne słowo w materiale wideo i wtedy krok po kroku będziesz uczyć się nowych, poprawnych form. Skąd wiem, że tak będzie? Ponieważ w moim przypadku tak to zadziałało, a wierz mi, że jestem idealnym przykładem osoby, która nie jest super zorganizowana i nie ma super talentu do nauki języków, a mimo to udało mi się osiągnąć taki poziom, w którym swobodnie komunikuję się w języku angielskim, nie będąc nigdy za granicą, w kraju anglojęzycznym i nigdy nie uczęszczając do szkoły językowej. Dlatego ty też z całą pewnością możesz to osiągnąć. Jeżeli podoba Ci się takie moje podejście, z jednej strony luźne, ale z drugiej strony praktyczne, pokazujące to, co jest Ci faktycznie potrzebne do komunikacji w języku angielskim, to zachęcam Cię do zostania ze mną nieco dłużej. Zobacz moje materiały na Facebooku i na YouTubie, ale też warto sprawdzić opis.
Tam znajduje się link do mojej prezentacji, do najnowszego produktu koncentrującego się właśnie na gramatyce. Enlinado Grammar Pack, w którym w 21 materiałach pokazuję w bardzo podobny sposób jak tutaj te najpopularniejsze zagadnienia z gramatyki angielskiej. Pokazuję to w prosty sposób, praktyczny, możliwy do łatwego przyswojenia. Do tych materiałów, w których tłumaczę zagadnienia gramatyczne, będą też ćwiczenia z takimi przykładami, które są przykładami życiowymi. Tych fraz praktycznie w niezmienionej formie będzie można używać w życiu codziennym, w komunikacji w języku angielskim. A jest tych przykładów naprawdę dużo, ponieważ aż ponad 600. No i do tego wszystkiego też podaję poprawne odpowiedzi, poprawne formy tych ćwiczeń. Są one także nagrane w wersji audio, w których ja po prostu wypowiadam te nagrania, czyli możesz się ich dodatkowo osłuchać. You can listen to these examples. Na dziś to tyle. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz zapraszam Cię na mojego Facebooka, na YouTube'a, do subskrypcji i do zostania ze mną nieco dłużej. Cześć!